Cześć, przyjechaliśmy do Francji i jesteśmy tutaj na jakieś dwa tygodnie. Przez ten czas planujemy odwiedzić jak najwięcej miejsc, jak to tylko możliwe. No i naszym pierwszym przystankiem jest oczywiście Paryż.
Pierwszy dzień w Paryżu zaczęliśmy od pochmurnego dnia i muszę przyznać, że była to fajna odskocznia od naszej wycieczki na Sycylię, z której przyjechaliśmy dwa dni wcześniej i gdzie musieliśmy dzień w dzień znosić pogodę ponad trzydzieści stopni. Naprawdę fajnie było zwiedzać Paryż przy takiej pogodzie, nie męcząc się aż tak bardzo.
It would be nice to have apartment here with the view of Notre Dame.
Right? Gargoyles. You see gargoyles from
Pierwsze, co zauważyliśmy tutaj, to że jest bardzo mało turystów.
Hmm?
Prawda? I w ogóle ża- żadnych Azjatów już nie ma.
Prawda. Bez turystów w centrum Paryża.
Jedno z miejsc, które bardzo mnie w pierwszym dniu zauroczyło, była to Święta Kaplica. Jeśli kiedyś będziecie w Paryżu, to pamiętajcie, żeby tam zajrzeć, bo naprawdę warto. No i oczywiście jak Paryż, to musieliśmy spróbować słynnych makaroników. Natomiast czy warto za taką cenę zjeść małe ciasteczko? To już można polemizować. Późnym popołudniem w końcu nadszedł czas, by odwiedzić słynną Żelazną Damę, tym samym jeden z najpopularniejszych zabytków na świecie. Weszliśmy wtedy na szczyt, by podziwiać imponującą panoramę Paryża, a wraz z nadejściem zachodu słońca postanowiliśmy wrócić do naszego mieszkania, by stamtąd podziwiać jeszcze wieżę Eiffla oraz pokaz świetlny. Tak oto zakończył się nasz pierwszy dzień w Paryżu.
W tym dniu w Paryżu możesz stwierdzić, że Paryż jest lepszy niż Rzym.
Następny dzień rozpoczęliśmy zwiedzaniem muzeum, jakże byłoby inaczej, Louvre. Pamiętajcie, że przy pierwszej wizycie jest niemożliwością, by zobaczyć to muzeum dokładnie. Także polecam Wam poszukać przewodnika po najważniejszych dziełach w internecie. Nam to uratowało życie. Pobyt w muzeum zajął kilka godzin, więc od razu po tym poszliśmy na lunch, gdzie spróbowaliśmy pysznych naleśników, a później, jak zawsze przy odwiedzaniu nowego kraju, musiałam kupić kubek z motywem Francji w Starbucksie. Następnie na liście była dzielnica Montmartre, gdzie spędziliśmy całkiem sporą część dnia, bo dzielnica była naprawdę urocza i przypominała bardziej małe miasteczko, aniżeli część Paryża. Naprawdę możliwe, że była to moja ulubiona część miasta.
W drugim dniu zwiedzanie zakończyliśmy rejsem po Sekwanie, który był doskonałym sposobem, by zobaczyć tę część miasta, do której nie dotarliśmy. Rejs taki nie kosztuje dużo, a myślę, że naprawdę się opłaca.
Un, deux, trois, quatre, cinq. Let's rob a bank. Six, sept, huit, neuf, dix. Next question in this quiz. Comme ci, comme ça, ouais, ouais, ouais. J'adore mes amis. Oh, what dull life would be. And I'd be a vagabond.
Trzeci dzień mieliśmy zacząć od zwiedzania Pól Elizejskich oraz Łuku Triumfalnego, ale w tym dniu był on zamknięty dla zwiedzających, więc postanowiliśmy tam wrócić za dwa dni. Wtedy zdecydowaliśmy się po prostu na spacer w miejsca, które chcieliśmy jeszcze zobaczyć przed wyjazdem, jako że był to nasz ostatni pełen dzień w mieście.
Next question in this quiz. Ba, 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 da, da. Let's rob a bank. Wah, wah, wah. Ba, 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 da, da.
Very French.
Next question in this quiz.
It's really hot actually. I think they just did.
Oh yeah.
Ba, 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 da, da. Ba, ba, da, da. Next question in this quiz. Ba, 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 da, da. Ba, ba, da, da. Next question in this quiz.
Wieczorem poszliśmy zobaczyć jeszcze pokaz świetlny pod wieżą Eiffla, bo w następnych dniach nie będziemy mieć już okazji. W czwartym, już ostatnim pełnym dniu w Paryżu pojechaliśmy do Disneylandu. Ja jestem wielką fanką Disneya, więc dla mnie to wypad obowiązkowy. Jednak przez panującą na świecie sytuację park niestety zmienił kilka zasad, więc musicie być tego świadomi, jeśli się tam wybieracie w niedługim czasie.
To nasz czwarty, ostatni dzień w Paryżu i za niedługo musimy się z miastem pożegnać. Jeszcze jednak przed wyjazdem chcemy zobaczyć Łuk Triumfalny oraz Pola Elizejskie, ponieważ chcieliśmy zobaczyć w drugim dniu, niestety zastał nas Tour de France, także nie udało się, wszystko było zamknięte, dlatego jeszcze przed wyjazdem idziemy zobaczyć te, te rzeczy, a później wieczorem bierzemy pociąg i jedziemy do miasta Lyon.
Na samym końcu polecam Wam jeszcze tę cudowną, klimatyczną księgarnię, do której zaglądnęliśmy na ostatnią chwilę i trochę żałuję, że nie mieliśmy więcej czasu, bo tuż przy księgarni znajduje się również należąca do niej kafejka. Niestety my śpieszyliśmy się na pociąg. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o Paryż. Obserwujcie mnie, jeśli chcecie być na bieżąco z filmami. Następny materiał będzie z Lyonu oraz francuskiego miasteczka w Alpach, w którym się notabene zakochałam. Także do następnego razu. Cześć!